Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. I mamy niedzielę 29, zwykłą, rok C. I pierwsze czytanie, w ogóle wszystkie te czytania są o modlitwie. Pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia, jak Izraelici sobie przeszli przez Morze Czerwone. No i zaczynają ich atakować Amalekici i cała ta historia o tym, jak Mojżesz ma wzniesione ręce do Boga w modlitwie. Dopóki te ręce są w górze, ma przewagę Jozue z wojskami Izraela. Kiedy ręce są na dole, to wtedy Amalekita wygrywa, więc wrogowie Izraela. No i tutaj Orygenes ładnie to skomentował, ten fragment, pisząc, że no, czy naprawdę Panu Bogu zależałoby na tym, żeby podnosić do Niego ręce, czy tylko o ten gest chodzi? Bynajmniej tutaj chodzi właśnie o te ręce, które są symbolami uczynków i te wzniesione ręce to jest symbol dobrych uczynków, to, że Mojżesz dokonuje uczynków sprawiedliwych, tak, dobrych uczynków. Dopóki dokonuję tych dobrych uczynków, jestem sprawiedliwy, tak, i tutaj jestem w obrębie tego działania Bożego. Także o to tutaj by chodziło, że dopóki postępuję pobożnie, sprawiedliwie, dobrze, tak, ale dobrze w takim sensie, że dobrze według Pana Boga, nie według mojego uznania, no to wtedy właśnie mam tę pomoc Bożą. Za każdym razem, kiedy opuszczam te moje ręce, no to wtedy przestaję postępować pobożnie, zaczynam działać źle i wtedy wygrywają wrogowie Pana Boga. To by było to. Drugie czytanie jest, kochani, z drugiego listu do Tymoteusza. I tutaj ten fragment to jest testament duchowy świętego Pawła. O tym pamiętajmy, że to jest ostatnie pismo apostoła narodów, kierowane do umiłowanego dziecka, które zrodził, tak? Czyli po prostu ochrzcił, do Tymoteusza, który ma być biskupem, czy jest biskupem Efezu. No i tutaj te ostatnie zalecenia, jakie mu daje. I tutaj Paweł mówi, no tak, żeby trzymał się tej wiary, tak, okej, którą z pewnością ma. Na początku tego listu w ogóle jeszcze tutaj przywoływał babkę Tymoteusza i jego matkę, tak, Lois i Eunikę.
które no, miały wiarę, tak? Wiarę w Pana Jezusa. I z pewnością Paweł pisze też tak do Tymoteusza, że na pewno ty ją też masz. Także cały czas o tej wierze tutaj mówi. Przechodzi później do pism, czyli chodzi tutaj o pisma Starego Testamentu, tak? Każde pismo przez Boga natchnione jest przez Boga natchnione. Chodzi o te pisma Starego Testamentu. I jest pożyteczne, no i tu wymienia, do nauczania, do przekonywania, poprawiania, wychowywania w sprawiedliwości, żeby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. I tutaj nam by się to pokrywało właśnie z tym pierwszym czytaniem. Jeśli te podniesione ręce w górę to jest symbol naszych dobrych czynów, które dokonujemy dzięki Bogu, no i wtedy zwyciężamy, tak, postępując po Bożemu. No to i tutaj, kiedy Paweł pisze do Tymoteusza, żeby człowiek Boży był przysposobiony do każdego dobrego czynu, to tak samo ja mam czytać właśnie te pisma Starego Testamentu, żeby po prostu poznawać Boga, tak? I wtedy będę i pouczony, będę wychowany do sprawiedliwości, oczywiście rozumianej w ten sposób, że sprawiedliwość to jest wykonywanie woli Bożej. Także ja dzięki tym pismom, które mam od Pana Boga, ja będę poznawał Jego wolę i w ten sposób będę postępował pobożnie, po Bożemu, czyli sprawiedliwie, czyli rzeczywiście będę przysposobiony do każdego dobrego czynu. Też ciekawostka taka, że jak Orygenes rozważał modlitwę nieustanną, tak? I zastanawiał się nad tym, czy rzeczywiście da się modlić nieustannie, no bo przecież chociażby na jedzenie, na te podstawowe nasze potrzeby odpowiadając, no muszę przerwać modlitwę rozumianą tak ogólnie, tak? Tak intuicyjnie. Muszę tę modlitwę przerwać, więc czy jest to możliwe, żeby modlić się cały czas? No i dochodzi do wniosku, że tak, że okazuje się, że dopóki jestem człowiekiem sprawiedliwym, tak, czyli wykonującym wolę Bożą, to cały czas się modlę. I ta modlitwa moja cały czas się dokonuje, tak? Także kiedy jestem człowiekiem sprawiedliwym, czyli wykonuję wolę Bożą, to wtedy rzeczywiście cały czas nieustannie się modlę. Cały czas. No i trzecie czytanie z Łukasza. I tutaj mamy kolejny raz, kiedy Jezus nas uczy modlitwy, i to modlitwy wytrwałej. Za pierwszym razem to było w 11 rozdziale, jak uczniowie go zapytali, znaczy po skończonej modlitwie uczniowie podeszli do Jezusa i pytają go: Panie, naucz nas, znaczy pytają, mówią do niego: Panie, naucz nas modlić się, jak Jan nauczył swoich uczniów. No i wtedy Jezus mówi Ojcze nasz, tak, w wersji Łukaszowej.
I potem następuje ta przypowieść o tym koleżce, który idzie do swojego sąsiada, przyjaciela o północy i prosi go o chleb, tamten nie chce wstać, ale właśnie przez to, że ten przyjaciel przychodzący jest natarczywy, no to wstaje w środku nocy i daje mu ten chleb, tak? No to i wy bądźcie tak wytrwali. No i właśnie, i czy Ojciec Niebieski nie udzieli Ducha Świętego tym, którzy go proszą, tak? Tak się kończy ten fragment. No i tutaj mamy bardzo podobny motyw, też o tej modlitwie nieustannej, tylko że tutaj mamy przypowieść, opowieść o tym niesprawiedliwym, o tym sędzim, tak? Mamy tego sędziego, który jest niesprawiedliwy. No i tutaj moja postawa ma być jak owej wdowy, tak? Czyli tej kobitki, która była na samym dnie tej hierarchii społecznej, no bo jeśli była wdową, czyli nie miała faceta, który mógłby stanąć w jej obronie, tak? W jej sprawach. I dlatego była na dnie tego społeczeństwa. No i ten sędzia, który Pana Boga nie szanuje, z ludźmi się nie liczy, bierze ją w obronę, bo ta jest cały czas natarczywa, tak? No i okej. No i ja mam pamiętać o tym, żeby być właśnie w taki sposób natarczywym ze swoją modlitwą. Żeby po prostu nieustannie się modlić, cały czas, cały czas, czyli dokonywać tych sprawiedliwych czynów. I z drugiej strony mam pamiętać o tym, że Pan Bóg nie jest jak ten niesprawiedliwy sędzia, który na odczep się będzie spełniał jakieś moje prośby, ale właśnie Bóg jest jak dobry ojciec i On wie, czego mi potrzeba. Także spoko. I On przyjdzie zaradzić moim potrzebom. Także też pamiętajmy o tym, że Pan Bóg mi udziela tego, co jest mi zawsze niezbędne. Może być czasami tak, że no, Pan Bóg udziela mi tego, co jest mi potrzebne, a mnie wydaje się, że inne rzeczy <laughs> są mi potrzebne. Także też pamiętajmy, że jest taki poziom, że Pan Bóg po prostu wie lepiej, co jest mi potrzebne. Także tak. No to kochani, jeśli chodzi o modlitwę nieustanną, wytrwałą, to pamiętajmy o tym, żeby właśnie dokonywać tych Bożych czynów, żeby być człowiekiem sprawiedliwym, czyli takim, który wykonuje wolę Bożą. I to również to będzie wtedy ta nieustanna modlitwa przed Panem Bogiem. Także trwajmy w tej modlitwie nieustannej, czyli po prostu bądźmy ludźmi sprawiedliwymi, pobożnymi. No, działajmy po Bożemu. To wszystkiego Wam Bożego i na razie.